Kierowców w Nysie czekają utrudnienia w związku z budową kolejnego ronda. Właśnie ruszyły pierwsze prace u zbiegu ulic Celnej, Moniuszki oraz Prudnickiej, których łączny koszt opiewa na sumę 150 tysięcy złotych. Jak się okazuje, jeszcze niedawno inwestycja była pod dużym znakiem zapytania.
Mieliśmy wątpliwości, dlatego wykonywaliśmy różne badania pomiaru ruchu. Robiliśmy dwa razy pomiar ruchu na tym skrzyżowaniu i okazuje się, że jest możliwe zastosowanie rozwiązania bezkolizyjnego typu rondo.
Rondo w tym miejscu ma upłynnić ruch oraz poprawić estetykę, a na skrzyżowaniu już pojawili się pierwsi robotnicy.
W chwili obecnej przystąpiliśmy do prac, jesteśmy na etapie przesunięć przejść dla pieszych. One w trzech miejscach będą przesunięte, odsunięte od samego ronda, także ruch ten pieszy bezpośrednio nie będzie się stykał z rondem.
Kierowcy jednak będą musieli uzbroić się w cierpliwość i liczyć się ze zmianami w organizacji ruchu. Ponadto pojawiają się także specjalne azyle dla pieszych.
Będą trudności. W chwili obecnej to jest troszeczkę to uciążliwe dla tych pasów zewnętrznych, tam gdzie będą robione te przejścia, ale jak dzisiaj obserwowałem, nie jest to kłopotliwe dla kierowców.
Według zapewnień Zarządu Dróg Powiatowych przez nowe rondo przejedziemy 15 listopada.